Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj rozpoczynamy nową serię na kanale, ponieważ w tym momencie zakładam konto free to play, które oczywiście nazywamy Matimo Free to Play, no bo jest to moje drugie konto. I jest to konto, na które nie wydam żadnej złotówki. Dokładnie tak, w całej tej serii chodzi o to, że musimy wymaksować to konto jak najszybciej, bez wydania żadnego pieniądza. I właśnie skończyliśmy ten mecz, nie wiem, czy to nazwać mecz treningowy, czy jakiś początkowy. I teraz mamy nowe konto, mamy sto golda i zmusza nas do bitwy, więc tak wygląda nasze konto na samym początku gry. Jak widzicie, zero pucharków, zero wszystkiego, no nawet battle card nie ustawiony, ulubiony brawler Shelly. Dobra, więc szybko sobie zagramy ten mecz, który oni nas zmuszają do zagrania. Tam widzę jakiegoś El Primo, który ode mnie ucieka, to są ogólnie boty. No i dobra, mamy showdowna, tutaj idzie na nas Barley, którego szybko sobie zastrzelimy i ta Jessie, ale bombę dostaje. No, dwieście. No i dobra, no i mamy nasze pierwsze zwycięstwo na koncie, które było na boty. No i jak już widzę tutaj naszego kolegę Barleya, który swoją drogą ma bardzo dobre statystyki, no to zakładając nowe konto musimy pamiętać o tym, że możemy odblokować Barleya kompletnie za darmo. Tylko że najpierw oczywiście zmuszają mnie do odebrania tej nagrody, dwieście powerpointsów, no powerpointsy zawsze się przydadzą, no bo wiadomo, musimy wymaksować to konto jak najszybciej. Możemy również odebrać sobie te nagrody z karnetu, pięćset powerpointsów, no i pierwszy star drop, którego otworzymy i jest to super rzadki, więc w sumie, no płacząca Shelly, miałem mówić, że nic fajnego nam z niego nie wypadnie. W sklepie mamy darmowego jackpota na sam początek naszej gry. No i mamy tutaj to, że musimy połączyć się z Supercell I D, tak więc szybko się połączę. Okej, a więc jak już się połączyliśmy z naszym Supercell I D, no to dostajemy oczywiście Barleya za darmo, no i tego skina do Barleya za darmo. Ale myślę, że o tym wiecie. I w końcu możemy odebrać sobie te darmowe sto kredytów, które pójdą nam do Nity. Okej, mamy nasze pierwsze zwycięstwo na koncie z jakimś busterem. I dzięki temu dostaliśmy ten kalendarz i przez następne piętnaście dni będziemy mogli zdobywać różne darmowe nagrody. No i dzisiaj jest to ten skinek do Shelly. Dodatkowo możemy odebrać sobie sto sześćdziesiąt kredytów z Alei Pucharków, co daje nam Nitę, więc jest to nasza pierwsza odblokowana postać z kredytów. I możemy rozpocząć odblokowywanie kolejnego rzadkiego brawlera, jakim jest El Primo, no i praktycznie zaraz będziemy go mieli. Nasze trzecie już zwycięstwo na naszym koncie, które da nam kolejne dziewięć pucharków, no i będziemy mogli odblokować teraz Brawl Balla. Tak więc szybko odbieramy nowy event, no i mamy odblokowanego Brawl Balla, więc jak odblokujemy questy, no to będziemy mieli troszeczkę więcej możliwości. Następnie z Trophy Roada odblokowałem pięćset monet, a w mojej jeszcze następnej grze odblokowałem możliwość zdobywania codziennych stardropów.
No i w tym momencie otwieramy nasze pierwsze stardropy. Nasz pierwszy stardrop jest super rzadki, więc... Ale trzydzieści kredytów do Jessie, więc w sumie jest git. No i kolejny to jest rzadki, bardzo beznadziejne stardropy. Co to jest? Ale z plusów odbieramy sobie questy, których nie ma. O, mamy. Jednak mamy. No i są w miarę proste, solo i damage. Tak więc szybko je zrobię. Możecie się również zastanawiać, czemu są podwójne stardropy, ale aktualnie trwa event, gdzie trzeba wysyłać łapki w górę, przez co odblokowujemy różne nagrody. Ten biedny Botnita nawet nie wie, co się właśnie z nią stało, ale mamy kolejne zwycięstwo, za które dostajemy kolejne stardropy i to jest epicki, to może być postać. Nie, to jest sto blingu. Nawet mi się nie chce, i super rzadki, nie chce mi się, no. Blink to jest najgorsze, co mogę dostać na tym koncie, bo tak szczerze Blink mnie totalnie nie obchodzi, ale odblokowaliśmy sobie Gem Graba. Kolejna wygrana i właśnie wbiłem sto pucharków na Shelly. No i moja taktyka na ten moment jest taka, że jak wbiję na jakiejś postaci sto pucharków, no to zmieniam na kolejną. No i będę tak grał, grał, no aż dopóki nie wbiję każdego na sto pucharków. No a potem będę brał kolejne postacie, no i będę wbijał je na dwieście i tak do momentu, aż będę miał każdego na dwieście. No i tak, i tak dalej w sumie. Cały czas. Tak więc bierzemy sobie Barleya, no i zaczynamy grać. Właśnie wbiłem kolejne kredyty, które teraz sobie odbierzemy i za nie odblokujemy sobie Jessie, więc jest to kolejna nasza nowa postać. Super rzad-, pierwsza nasza super rzadka postać. No i możemy zacząć odblokować kolejnego rzadkiego brawlera, którego też odblokowaliśmy. No w sumie tak, bo kredytów jest dużo. No to dwie postacie naraz, bardzo fajnie. I możemy odblokowywać sobie nowego super rzadkiego brawlera i jest to Jackie, no i pewnie dość długo zajmie mi jej wbicie. Właśnie wygrałem kolejną grę, która da nam ostatnie już dzisiaj star dropy, więc otwieramy sobie mityczny, to może być postać, błagam. pięćset golda, no nie mogę narzekać, no ale, ale, o! siedemset golda, dobra, nie narzekam, siedemset golda jest bardzo dobrą liczbą z dwóch star dropów, ponieważ możemy zrobić teraz dużo ulepszeń i wiecie co? Ja odbiorę te kredyty, odbiorę to, bo będziemy bliżej Jackie i odbierzemy kolejne dwa star dropy. Z tego dostałem kompletne gówno. I z tego też. No niestety. Chociaż dwadzieścia pięć powerpointsów jest jeszcze ok, ale te token doublery, o matko, jak ja ich nie lubię. Witam was w drugim dniu naszej przygody. No i w sklepie mamy darmowe sto pięćdziesiąt powerpointsów, które teraz sobie odbierzemy. Jest to naprawdę spora liczba, jak na początek to sto pięćdziesiąt powerpointsów to jest mega git. No i za sześć godzin będziemy mogli wybrać Daryla lub Penny. Pierwsza wygrana dzisiaj daje nam pierwsze star dropy. No i zobaczymy, co nam wypadnie. Więc pierwszy jest to rzadki, ale pięćdziesiąt monet jest git, super rzadki. Dwie token doublery, tylko nie token doublery. Błagam, przysięgam, tylko nie token doublery. Kolejne zwycięstwo, no to kolejne star dropy. No i będziemy mogli już odblokować sobie questy z Alei Pucharków.
Tak więc pierwszy Star Drop oczywiście rzadki, no bo co innego. I token doublery, wow. Dziękuję Brawl Stars. No i w drugim PowerPoincie, no nie jest źle. Ale dobra, co mnie bardziej obchodzi, to questy. Mam nadzieję, że będzie ich dużo, ponieważ no muszę trochę przyspieszyć z całym tym karnetem. I nie mam w ogóle. Nie. O dobra, o Jezus. O, trochę ich sporo. Ale dobra, damy radę. Szybko je zrobię, no i co? Wbijemy szybko karnet. Właśnie odblokowałem jakieś specjalne eventy, czyli Wipeout w sumie. No i wiecie co, jak tak sobie patrzę na tą aleję pucharków, no to bardzo bym chciał zdobyć jak najwięcej z tych kredytów, które tutaj są po drodze. Ja wiem, że to w późniejszym czasie będzie trochę długo zajmować, no bo jak widzicie, tutaj jest jeszcze co sto pucharków. Ale potem te nagrody zaczną się robić co pięćset pucharków, co trzysta, czterysta. Tak więc potem już będzie trochę ciężej z tym wszystkim. No ale mówię, moim celem jest wbicie jak najwięcej tych kredytów. Tu widzicie jakieś dziewięćset, tutaj kolejne dziewięćset, no i ten legendarny Star Drop. Tak więc to wszystko chciałbym wbić w jak najszybszym czasie, żeby po prostu mieć jak najwięcej progresu. Za chwilę otworzymy sobie ostatnie dwa Star Dropy dzisiejszego dnia. Jak widzicie, sporo też robię questów, tak więc proszę coś fajnego. No, to nie jest nic fajnego. No, to, to nie jest nic fajnego. Oj, ta, ja takich rzeczy Brawl Stars nie robimy. O mój Boże, zobaczcie, ile ja w tej grze zrobiłem questów. Odebranie tych wszystkich tokenów będzie tak satysfakcjonujące. Zobaczcie to. trzy tysiące czterdzieści. Trzy levele od razu. Jezus Maria. Pokażcie mi lepsze uczucie w Brawl Stars od po prostu zdobywania tysięcy tokenów naraz. Właśnie możemy odblokować sobie Jackie używając tych kredytów, które przed chwilą odebrałem. Więc jest to nasz drugi super rzadki brawler. No i teraz możemy odblokować sobie, wydaje mi się, że będziemy mieli dużo kredytów, żeby odblokować kolejnego brawlera. Wezmę Brocka, bo Colta nie lubię za bardzo. No i tak, możemy odblokować Brocka, tak więc szybko to sobie robimy. Znowu dwie postacie pod rząd. No i teraz zaczynamy z epickim brawlerem. Bo lub Ems. Bo lub Ems, nie mam pojęcia, kogo wziąć. No i wydaje mi się, że wezmę Bo, bo nie jestem sezonówką, żeby brać jakąś Ems. Jak widzicie, wbiłem już odpowiednią ilość pucharków, żeby odblokować kluby oraz Megapiga. Tylko że jest jeden mały problem, ponieważ w tym ruskim klubie, nawet nie wiem, jak się to czyta, no to na pewno nie będę. Dlatego jeśli ktoś z was ma bardzo aktywny klub, który co miesiąc wbija Megapiga, no to możecie napisać nazwę w komentarzu, jeśli znajdzie się tam dla mnie miejsce. No i ja chętnie poczytam wasze nazwy klubów, posprawdzam, co tam się dzieje, no i na pewno do któregoś dołączę, żeby grać z wami Megapiga. Witam was w trzecim dniu naszej przygody w Brawl Stars na koncie Free to Play. No i dzisiaj wielki dzień, ponieważ możemy sobie wybrać Daryla lub Penny. I tak, mówiłem, że jest to trzeci dzień, a tutaj pokazuję, że drugi, ponieważ no niestety wczoraj zapomniałem odebrać nagrody. Ale dobra, musimy zdecydować. Bardzo nie lubię Penny, I Daryla w sumie też nie lubię, ale z dwojga złego wybieram Daryla zdecydowanie. No i jutro możemy wrócić po piąty poziom mocy. Tutaj oczywiście satysfakcjonujące odbieranie tokenów. I w sklepie mamy za darmo sześćdziesiąt powerpointsów. No to pora odblokować sobie nasze pierwsze stardropy tego dnia. Jest już to trzeci dzień naszej przygody i super rzadki sto monet. Nie jest źle, ża- naprawdę rzadki. pięćdziesiąt monet, no niby nie jest źle, ale daliby legendę. Okej, kolejna wygrana, kolejne stardropy dzisiejszego dnia. No i przy okazji skończyłem jakiegoś questa na dwieście tokenów. Okej, pierwszy stardrop rzadki. Mm. No też rzadki? Nie, no to już jest scam. To będzie tytuł odcinka, Brawl Stars mnie oszukało. No i przy okazji odblokowaliśmy sobie spraye, które... W sumie fajnie wygląda ta animacja, nigdy jej nie widziałem. Ej, mega fajna. A, no i mamy te trzy spraye za darmo. Uuu, jakiś spray Supercell Creatora, fajne. No i na koniec dnia trzeciego odblokowałem jeszcze czterysta monet z karnetu. Witam was w dniu czwartym naszej gry na tym koncie. No i w tym momencie za chwilę będziemy mogli sobie odebrać piąty poziom mocy Daryla. Dokładnie w tym momencie. Więc nasz Daryl jest jedną z najbardziej ulepszonych postaci. No i przy okazji w sklepie za darmo mamy sześćdziesiąt token doublerów, co nie jest w sumie zbyt fajne, ale, ale ważne, że darmowe. No i oczywiście satysfakcjonujące odebranie o, no, tylko trzech tokenów, ale może być. Oczywiście klasycznie pierwsze zwycięstwo oznacza pierwsze dwa stardropy, tak więc szybciutko je sobie za chwilę otworzymy. I pierwszy z nich to jest epicki, no może Charlie? Ja nawet nie mam Charlie. <gasps> Legenda! Od razu, po pierwszym kliknięciu. Nie, proszę postać. Błagam, postać, Supercell, błagam. Co to jest? Co to? Lola! Jezus Maria! O tak, czekałem na postać. Czekałem, aż mi wleci postać. To jest w tym momencie, to jest dziewięćset dwadzieścia pięć zaoszczędzonych kredytów. Jezu, jak ja się cudownie teraz czuję. Od razu mój dzień stał się lepszy. Ja nie mogę, mamy Lolę. Gdzie ona jest? Ja pierdzielę. I w taki oto sposób nastał dzień piąty. Zbieramy darmowe dziesięć kredytów, które doprowadziło nas do tego momentu, gdzie jesteśmy bardzo blisko ośmiu bita. Dodatkowo odebraliśmy uśmiechniętego pina do Daryla, no i oczywiście odebraliśmy satysfakcjonujące tokeny. W tym momencie strzelamy sobie piękną brameczkę na te wszystkie boty Nitę, Shelly i El Primo. No i w sumie bramka bardzo tematyczna, ponieważ kiedy to nagrywam trwa Euro. Polska już niestety odpadła, no ale to wiecie, klasycznie, klasycznie. No ale my mamy stardropy do otworzenia i one są rzadkie, więc pewnie będą tak samo słabe jak gra polskiej reprezentacji. Aktualnie wbiłem wystarczająco pucharku, żeby odblokować ośmiu bita w końcu. Tak więc odbieramy sobie dwieście kredytów.
I jest to wystarczająco oczywiście na osiem bita i dalej będę odblokowywał nowego epickiego brawlera. I z tych dwóch zdecydowanie B. Emz nie lubię, B lubię, więc zdecydowanie B. No i mamy sto dziewięćdziesiąt sześć kredytów już na niej. Przy okazji w karnecie odbierzemy sobie tysiąc powerpointsów. Okej, w trakcie tej gry chciałbym trochę z wami pogadać o tej serii, ponieważ yy, jeśli oglądacie zagranicznego YouTube'a, no to wiecie, że ta seria jest dość powszechna właśnie za granicą, u zagranicznych twórców typu Kairos, Lex ją chyba tworzy, z tego co wiem, to też Ray na pewno ją ma i w sumie nie wiem o innych. No i szczerze wam mówię, bardzo, ale to bardzo mi się przyjemnie to u nich ogląda. No i właśnie postanowiłem, że sam coś takiego stworzę. I mam nadzieję, że wam również będzie się to przyjemnie oglądało, tak samo jak mi u nich. Swoją drogą chyba będziemy mieli pierwszą bramkę. Nie wiem, po co ta Emz zmarnowała ulta, no ale dobra, no niech będzie. No i w tym momencie wygraliśmy grę, trochę questa skończyliśmy, dostaliśmy bardzo dużo masterowania, ponieważ trwa teraz ten cały event. No i witam was już w szóstym dniu naszej przygody. No i dzisiaj w sklepie czeka na nas kochany jackpot, który bardzo nas przybliży do zdobycia B. No i przy okazji odbierzemy sobie te wszystkie tokeny, tak jak codziennie. W końcu mogę odebrać siódmy poziom mocy Daryla, tak więc szybciutko go sobie ulepszamy tutaj. No w sumie Brawl Stars nam ulepsza. No i w tym momencie odblokowaliśmy do niego gadżety. No i w sumie mam sześć tysięcy golda. No i mógłbym ten gadżet kupić, no ale skoro dostanę go za darmo, no to po co, no wiecie. Za darmo to uczciwa cena. No i na sam koniec ukończyłem tego questa, na który dał mi dziesięć darmowych gemów. Panie i panowie, właśnie minął tydzień od utworzenia mojego konta. Dokładnie tak, witam was w siódmym dniu. No a dzisiaj w sklepie z okazji tygodnia mamy tylko i wyłącznie pięć kredytów, ale lepsze to niż nic, ponieważ przybliżyło nas to znowu do odblokowania B. Ale na szczęście Brawl Stars nie zostawił nas, nas tylko z kredytami, ponieważ dał mi jeszcze tego skina do Daryla za darmo. Z okazji dnia szóstego, no ale u nas to jest dzień siódmy, no bo wiadomo. Kolejne zwycięstwo oznacza kolejne stardropy, no i przy okazji do tego questa na dwieście powerpointsów. No i przy okazji muszę się wam pochwalić, ponieważ gram Power League'a. Dołączyłem do jakiegoś randomowego klubu, no i stwierdziłem, że zagram, no bo w sumie lepsze, lepsze takie nagrody niż żadne. No ale pamiętajcie, że jeśli macie aktywny klub, no to napiszcie mi tam w komentarzu na dole. No ale wiecie co, no tydzień naszej gry na koncie nie można zakończyć z tak słabymi nagrodami. Dlatego wbiłem tysiąc pucharków, dzięki czemu możemy odblokować sobie nowy tryb Rankedy. No i oczywiście zaczynamy od brąza, ale nie mam jeszcze wymaksowanych żadnych postaci, więc niedługo będzie trzeba się tym zająć. Okej, witam was w ósmym dniu naszej przygody, no i w-, wita nas Megapik od samego rana. czterdzieści pięć blingu, trzysta golda, sto powerpointsów i tylko osiem star dropów, no bo w sumie nie miałem za bardzo tej świni wbitej, no bo nikt u mnie z klubu nie grał. Tak więc szybciutko zobaczymy, co dostaniemy. Liczę na jakąś postać, ale szczerze wątpię, czy mi wypadnie.
Super rzadki. PowerPointsy, no jest okej, mam sporo w miarę tych PowerPointsów. Monety. Epicki. Znowu monety, fajnie. Mityczny. Co to jest skin? Nie, to jest Karl! Dobra, no. Przecież ja jestem ustawiony. Jest, kolej, nowa postać z Mega Świni. Nie wierzę, Mega Świnia daje coś fajnego. Dostałem Karla z Mega Świni, nie, to, to jest szalone. No i dodatkowo możemy w końcu wybrać sobie gadżet. I wiecie co? Podjąłem decyzję, może to być kontrowersyjna decyzja, ponieważ większość osób wybrałaby Tar Barrel, ale ja wezmę ten drugi gadżet, bo będę używał Daryla bardziej na mapach, gdzie będę grał agresywnie niż pasywnie, więc myślę, że ten gadżet, który szybciej ładuje mi ulta, z pewnością się przyda. No i dodatkowo w sklepie mamy darmowe piętnaście monet, które sobie w tym momencie odbierzemy. Witam Was w dziewiątym dniu naszego konta. No i w sklepie mamy darmowe pięć kredytów, które znowu nas przybliża do B. No i odbierzemy sobie jeszcze te tokeny, które tutaj na nas pięknie czekają. Okej, szybciutko otworzymy sobie pierwsze stardropy, które nam wypadają tego dnia. I pierwszy z nich jest mityczny. Jest szansa na postać, błagam. Błagam postać. dwieście parę pońców, no nie jest źle, no i super rzadki drugi. Kurde, no ale taka szansa na postać była. Okej, w końcu mogę odblokować sobie emotkę tą płaczącą do Daryla, która jest za darmo. Przy okazji stwierdziłem, że odbiorę sobie również te nagrody z karnetu. No i na sam koniec stwierdziłem, że Jessie będzie moim pierwszym brawlerem, którego ulepszę na level siódmy. Okej, wbiłem ośmiu bita na sto pucharków, no i w końcu mam wystarczająco, żeby odebrać Bea, która czeka już na mnie od tylu dni. Więc w tym momencie pięćset kredytów. No i mamy Bea w końcu. I na pewno nie zmieniam jej na Emz, na pewno nie. No i możemy odblokować nowego rzadkiego brawlera. Bull lub Rosa. Nie no, Rosa, Bulla nie lubię. O, i od razu ją mamy. Więc znowu dwie postacie naraz. No i super. No i teraz możemy zacząć odblokowywać nowego super rzadkiego brawlera. I z tych wszystkich opcji Tick. Tick ma Hypercharge'a, ma mitycznego Gearsa, więc zdecydowanie jest najsilniejszy z nich wszystkich. No i ulepszmy sobie teraz Bea na level siódmy. Nie będę kupował do niej gadżetu, no bo nie oszukujmy się, jej gadżety ani star powery nie robią jakiejś ogromnej różnicy w gameplayu Bea. Więc jeśli będę miał więcej monet, no to dopiero wtedy kupię. Witam was w okrągłym dziesiątym dniu. No i w sklepie mamy do odebrania dziesięć powerpointsów. Oczywiście satysfakcjonujące odbieranie expa. No i nasz Daryl został ulepszony na level ósmy. Następnie wbiłem wszystkie stardropy tego dnia. No i oto co mi z nich wypadło.
No ale w trakcie ich otwierania nagle stało się to. No i zobaczymy, co ciekawego nam wypadnie. Nie. Błagam postać. Błagam postać. Supercell, proszę, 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 proszę. No i oprócz tych stardropów odebrałem jeszcze wszystkie nagrody, które mi zostały, czyli stardropa z Alei Pucharków. No i parę nagród z karnetu. Okej, a więc w dniu jedenastym czekało na mnie bardzo miłe zaskoczenie, ponieważ w sklepie mieliśmy pięć legendarnych stardropów. No i z pierwszego wypadło mi tysiąc golda, no a resztę zobaczcie sami. Dobra, otwieramy kolejnego. Błagam, na jak najwięcej postaci. <gasps> Melody! Nie wierzę, przecież ja wczoraj czy przedwczoraj wspomniałem o Melody. Jezus! Dobra, Melody będzie... Ulepszam ją na dziewiąty level, na pewno. To jest jedna z mocniejszych postaci i na pewno to będzie moja postać, którą będę grał na rankedach. Ale dobra, lecimy dalej. Jezus, kocham Brawl Stars za te pięć legendarnych stardropów. <gasps> Hypercharge! Jest! pięć tysięcy golda zaoszczędzone. Je, no, do El Primo w sumie słaby jest, ale... Jezus, pięć tysięcy golda zaoszczędzone. Dobra, lecimy z kolejnymi. Błagam, kolejna postać. Co to? Shelly? A, skin. O nie, tylko nie ten skin. Na moim głównym koncie też mi ten wypadł. Nie, nie lubię go. No i na sam koniec znowu tysiąc golda. Nie jest źle. Melody dwa tysiące golda oraz Hypercharge. Powiem wam, że w miarę miła niespodzianka. Po tej miłej niespodziance odebrałem sobie darmowego pina do Daryla, a następnie odebrałem siedemset pięćdziesiąt monet z masterowania Jessie, ulepszyłem Melody na Star Power na moc dziewiątą, kupiłem do niej pierwszy Star Power, ponieważ jest o wiele lepszy niż ten drugi. Ulepszyłem również na dziewiąty poziom mocy B i tak samo zrobiłem z Jessie. W dniu dwunastym dostałem możliwość ulepszenia Daryla na dziewiąty level kompletnie za darmo, no co odblokowało mi możliwość zakupienia Star Powerów, no ale oczywiście te Star Powery dostałbym i tak za darmo, więc ich nie kupiłem. Ze sklepu odebrałem darmowe piętnaście monet. Witam was w trzynastym dniu, gdzie dostałem dwa darmowe piny do Daryla i zapraszam Żelka. Witam Żelka. Minęło dwa tygodnie. Witam was w czternastym dniu naszego konta free to play. Wybieramy sobie Star Power do, Dar- do Daryla. Oczywiście ten, który szybciej przeładowuje mu ammo, ponieważ jest to bardziej agresywny Star Power, a ja lubię takie. Przy okazji w sklepie za darmo mamy pięć kredytów. Witam was w szesnastym dniu naszej przygody. Nie widzieliśmy się dnia piętnastego, ale nic ciekawego się nie wydarzyło, a ja też bardzo mało grałem, ponieważ szczerze mam ostatnio wiele rzeczy na, gło- na głowie. No ale dzisiaj mamy dzień aktualizacji, w sklepie mamy za darmo dziesięć PowerPointsów, no i tutaj mamy za darmo dzień czternasty, oczywiście dwa epickie piny do Daryla. W tym momencie z Trophy Roada odblokowujemy sobie dwieście kredytów do Tika, które bardzo przybliżają nas do niego i wiecie co? Musiałbym wbić sto kredytów z tego karnetu, ale czy mi się chce te wszystkie questy robić? Dobra, odbierzmy sobie, może jakimś cudem wylecą mi te kredyty. dziesięć gemów, kolejny star drop. No rzadki, więc raczej nie ma szans na kredyty. tysiąc golda, kolejny star drop, znowu rzadki. O, kredyty, ale no niestety tylko dziesięć. No i znowu dziesięć gemów. Okej, trochę się z żelką spociłem, no i wbiłem te sto kredytów z tego Trophy Roada. Dlatego szybko sobie odbierzmy jeszcze te star dropy, które oczywiście będą rzadkie, no bo... O, epickie. pięćset token doublerów, najgorzej, ale dobra. W tym momencie możemy odebrać sobie Tika. I jest to thrower, którego na pewno wymaksuję, ponieważ jest on mocny w sumie na dość sporą część map. Możemy odblokować nowego epickiego brawlera i bez wątpienia biorę Stu. Chociaż Frank dostał buffa. No ale nie no, Stu wolę bardziej grać. Na pewno biorę Stu. No i dodatkowo mamy jeszcze sporo nagród tutaj w Trophy Roadzie, takie jak Star Drop. No i będziemy mogli odblokować sobie Stu, nawet o tym nie wiedziałem. Ale za dwa tysiące pucharów odbieramy sobie dziewięćset dwadzieścia pięć kredytów. No i jest to wystarczająco na Stu. Tak więc dwie nowe postacie praktycznie pod rząd. No i zaczynamy odblokowywać naszego pierwszego mitycznego brawlera. I z tych trzech postaci biorę Gina. Gene ma mocnego hypercharge'a, jest mocną postacią na większość map. Okej, dzień osiemnasty rozpoczynamy odbieraniem sobie tokenów, no i odebraniem darmowej postaci. Teraz pytanie, Edgar czy Griff? No i jest to wybór pomiędzy byciem Sigmą a byciem gejem, dlatego oczywiście myślę, że każdy wie, że wybiorę Griffa, no bo nie oszukujmy się na Edgarem. No, nie, jakoś nie gra mi się zbyt dobrze Edgarem. No a Griff to może być mocna opcja na Haste'a, na Brawl Balla, na Hot Zone'a. No ogólnie jeśli się, jeśli go ulepszę, no to będzie jedną z mocniejszych postaci na moim koncie. Dlatego bez wątpienia Griff był lepszym wyborem. No i na dodatek w sklepie mamy za darmo piętnaście monet. Okej, postanowiłem zagrać trochę Rankeda, no i wbiłem brąza trzy, więc otworzymy sobie rankedowego Stardropa, ale najpierw tego zwykłego, rzadkiego. No i teraz rankedowy Stardrop, proszę skin. sto blingu, nie naprawdę. Nie wiem, jak dostaję sto blingu, to mi się od razu odechciewa grać rankeda, naprawdę. Przysięgam wam, tak zawsze jest. Okej, a więc porobiłem trochę questów, no i odblokowałem bardzo dużo nagród, tak więc szybko chodźmy je odebrać. Tak więc po pierwsze Stardrop z Alei Pucharków, który jest rzadki, oczywiście PowerPointsy, nic ciekawego. No ale teraz tysiąc golda, sto kredytów, no i ten Stardrop super rzadki, no spoko, PowerPointsy są fajne, ale w tym momencie darmowy, legendarny Stardrop, błagam, błagam, żeby tu była jakaś postać, błagam. Jest! Nie wierzę. Kolejna. Squeak! Jezu, jak dobrze. tysiąc dziewięćset kredytów zaoszczędzone.
Jak dobrze. Jezus Squeak, uwielbiam cię. Nie, nie jesteś zbyt mocną postacią, ale tak się cieszę, że tu się pojawiłeś na tym ekranie. Ja nie mogę. tysiąc dziewięćset kredytów zaoszczędzone. Mamy już dwadzieścia jeden postaci. I zobaczcie, jaka jest jeszcze droga przed nami. Ile kredytów muszę zdobyć, żeby te wszystkie postacie móc w ogóle odebrać. Okej, w dniu dziewiętnastym postanowiłem, że wykieruję Żelkę, moją koleżankę, na diamenta. No a przy tym sam powbijałem wiele darmowych nagród. No i oto co dostałem z całego dnia grania rankedów. Na następny dzień w sklepie czekał na mnie bardzo przyjemny jackpot. sześćset golda. Nie można narzekać, za darmo sześćset golda to jest, to jest prawie tak jakby wygrać życie. Dzień dwudziesty czwarty, jednocześnie dzień nowego sezonu i moje nagrody z poprzedniego sezonu zostały automatycznie odebrane, czyli tylko i wyłącznie jeden star drop. No ale tak jak mówiłem, jest to dzień nowego sezonu i jest wiele ciekawych ofert w sklepie. To jest w ogóle jakieś amerykańskie z okazji czwartego lipca. No ale nas to nie interesuje, nas interesuje darmowe dziesięć PowerPointsów. Możecie się również zapytać, czemu taka długa przerwa pomiędzy dwudziestym dniem a dwudziestym czwartym. Po prostu przez ostatnie trzy dni nic ciekawego się nie wydarzyło, nic ciekawego mi nie wypadło. No a dzisiaj zaczynamy nowy sezon, no i możemy odebrać sobie pięćset PowerPointsów. Dobra, właśnie ulepszymy sobie, ulepszyłem sobie Tika na dziewiąty poziom mocy. No i kupimy do niego oczywiście pierwszy Star Power, drugi gadżet. Następnie odebrałem wszystkie nagrody, które udało mi się tego dnia zebrać. Witam Was w dwudziestym piątym dniu i mamy w sklepie darmowego Hypercharge'a. Do Shelly trzynaście dni. Okej, jest to dziwne, bo nie spodziewałem się darmowego Hypercharge'a. No ale oczywiście weźmiemy go. Aha. O, no to jest mega lipa. Nie weźmiemy go, bo muszę mieć Shelly ulepszoną na jedenasty level. O, jest, nie, mega źle jest. No dobra, spróbujmy. Nie no, zabrakło mi już monet. Siódmy level dopiero. A gdzie tu jedenasty? Ja nie mogę, ale lipa. Nie ma szans, że ja to uzbieram. No tu mam dwieście golda. Randomowego stardropa. Też kolejne dwieście golda. sto pięćdziesiąt powerpointsów. Nie ma szans, że ja to uzbieram. Ja bym musiał dużo masterowania wbijać. No dobra, no to w takim razie muszę wbijać dużo masterowania. No i pierwszą moją postacią jest Daryl, siedemset pięćdziesiąt darmowego golda. Następnie na brąza jeden wbiłem również Colta. No i następna jest Bea, którą oprócz tego, że mam prawie na dwustu pucharkach, oczywiście mam z niej darmowe siedemset pięćdziesiąt golda. No i dobra, zobaczmy na ile możemy ulepszyć tą szelki. Ósmy level, dziewiąty i nie mam I nie starczy mi PowerPointsów. Ja bym musiał PowerPointsy wbijać. No i witam was w ostatnim dniu w tym odcinku, w dniu dwudziestym szóstym. No i szybko bardzo to minęło. Ja trochę czasu nad tym filmem spędziłem, no nie powiem, że nie. No ale myślę, że jest warto. No i jeśli ten film się przyjmie, no to na pewno wyczekujcie kolejnych odcinków, w których dalej będziemy rozwijać nasze konto. Aktualnie mamy dwadzieścia jeden postaci, tylko i wyłącznie czterech z nich jest na dziewiątym levelu. Tak więc w tym filmie to byłoby na tyle. Dziękuję wam za oglądanie, wyczekujcie kolejnych odcinków z tej serii, trzymajcie się, na razie i cześć, hej hej.